Michał Daniel Mordarski, Bajki dla superdziecka, Manowce. Wilk zapraszał wierną owcę w delegację na manowce. Chociaż podróż to służbowa, pozwól trochę poflirtować. Droga owco, to nie obciach spocząć z wilkiem na manowcach. Słońce będzie rzeźko grzało, wezmę ciastka i kakao. Owca na to zawstydzona. Panie wilku, będzie po nas, jeśli nas zobaczą łosie, las zatrzęsie się w rozgłosie. Wilk nie zraził się uwagą. Droga owco, czas odwagą udowodnić ci, co czuję. Niech za łosiem łoś plotkuje. Dłużej nie chcę tego dusić, daj się na manowce skusić. Owca nie zmieniła zdania. Panie wilku, to wyznania bardzo miłe, mówię szczerze, lecz tam często chodzą jeże. Wilk popatrzył z pobłażaniem. Droga owco, mam pytanie, czy to komuś w czymś przeszkadza, że jeż z jeżem drogą chadza? Nie chcę wzorem być pechowca, choć spoczniemy na manowcach. Owca prawie przekonana. Panie wilku, figlarz z pana, jestem tylko przerażona, co nam powie pana żona. Wilk odskoczył urażony. Droga owco, nie mam żony. Pragnę tobie zostać wierny i mieć sweter z owczej wełny. Czas powiedzieć tak podróży, by w manowcach się zanurzyć. Owca dalej grała swoje. Panie wilku, ja się boję, ponoć jutro ma tam padać i nie będzie można siadać. Tak też owca ciągle parła, że spoczęła, lecz na laurach. Zapraszam również na moją stronę internetową i na Facebooka. I pamiętajcie, warto czytać.